Symbole. Symbole w projekcie U-term, które tworzone są podczas obliczeń. Utwórz symbol. Jakbyśmy tutaj stworzyli, w jaki sposób możemy go edytować? Pierwsza możliwość jest za pomocą paska narzędzi. Klikając na dany symbol możemy edytować daną przegrodę. Możemy to również zrobić klikając dwa razy. Mamy podobną funkcję. Symbole w momencie, kiedy oznaczymy, że kierunek przepływu jest góra-dół, wówczas będziemy mieli symbole czworoboczne. Jeżeli będziemy mieli poziomo, są to wówczas symbole sześcioboczne. Symbole dla wygody możemy również modyfikować. Są tak zaprojektowane, że możemy tekst obracać o kąt, który chcemy. Może to być dowolny kąt. Podczas tworzenia symbolu, jeśli gdzieś za daleko nam wyszło, bo jest nawarstwione na przykład dużo linii, możemy linię dla danego symbolu przeciągnąć. Nic się nie dzieje, jeśli zmienimy skalę. Możemy ją zmienić i wszystko działa tak samo. I po kliknięciu mamy dalej przegrodę opisaną.